Zadanie szesnaste. Franek zapisał pięć liczb. Następnie zamalował w tych liczbach kilka cyfr, ale liczby te nadal można porównać. Zapisz je w kolejności rosnącej. Zacznijmy od porównania liczb całkowitych podanych ułamków dziesiętnych. Od razu widzimy, że mamy tu same dwójki i jedną trójkę. Spróbujmy wśród ułamków, które w miejscu całości mają dwójkę, znaleźć ułamek, który jest najmniejszy. Porównajmy ich pierwsze cyfry po przecinku. W pierwszym ułamku jest to zero, w drugim ułamku jest to kleks, w trzecim ułamku jest to zero, a w czwartym ułamku jest to dziewięć. dziewięć jest większy niż zero. Wobec tego najmniejszej cyfry z podanych będziemy szukać tylko wśród tych trzech liczb. Hmm. Cyfry umiemy porównać, ale co z kleksem? W tej chwili szukamy liczby, która jest najmniejsza. Wobec tego chwilowo załóżmy, że w miejscu kleksa stoi zero. Wobec tego mamy trzy ułamki, które na pierwszym miejscu po przecinku mają jednakową cyfrę. Porównajmy cyfry stojące na drugim miejscu po przecinku, czyli pięć, siedem i zero. zero jest najmniejsze, więc ułamek dwa i trzy tysięczne będzie najmniejszym ułamkiem ze wszystkich tu podanych. Szukamy teraz drugiej najmniejszej liczby z podanych. Mniejszy będzie ten ułamek, bo pięć jest mniejsze niż siedem. Który ułamek będzie stał na trzecim miejscu? Na pewno musimy szukać wśród ułamków, które mają dwie całości. Tylko te ułamki nam zostały. Który z nich jest większy? Żeby je porównać, chwilowo załóżmy, że w pierwszym zaznaczonym ułamku w miejscu kleksa znajduje się liczba dziewięć. I obie porównywane teraz liczby mają takie same pierwsze cyfry po przecinku. Porównajmy więc drugie liczby po przecinku, czyli siedem i osiem. osiem jest większe niż siedem, więc pierwszy z zaznaczonych ułamków na pewno będzie mniejszy niż drugi. Na koniec został nam ułamek mający trójkę w miejscu całości. On będzie największy. Gotowe, zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.